Dzień dobry, witam wszystkich i saga związana z Big Ramiem i z tym, jak mu poszło na mister Olympia, które odbywały się w ten weekend, nadal trwa. Właściwie to, jak mu nie poszło i dlaczego ta forma, potocznie nazywając to i mówiąc, określając, nie siadła, nadal jest poruszana, nadal są dywagacje na wielu kanałach i myślę, że powinniśmy tutaj rozwinąć, bo uważam i zauważyłem, że Ramy, a właściwie ta kontuzja, ten uraz nie były moim zdaniem jedynym powodem. I za chwilkę zobaczycie to na zdjęciach, których między innymi umieścił Dennis James, bądź, bądź na filmie, który były mister Olympia, który przegrał z Hadi Choopanem, między innymi, bo oczywiście zajął piąte miejsce, czyli został pokonany jeszcze przez Dereka, Nicka Walkera oraz przez Brandona Curry'ego i był bardzo blisko z Samsonem. Również umieścił film na parę dni przed mister Olympia i możemy tam zauważyć wiele, wiele ciekawych szczegółów. Wiele też zacząłem rozważać na temat tego, jak mogły pójść pewne procesy. Najpierw przejdźmy do tego, jak Ramy wyglądał na prejudging, czyli na pierwszym wyjściu, na pierwszych porównaniach. Tutaj mamy świetny filmik z Samsonem, który zaskoczył wielu. I wiemy, że to nie była najlepsza wersja Ramiego. To była w sumie, szczerze mówiąc, od kiedy Ramy startuje, możliwe, że najgorsza jego wersja, bo widziałem porównania między innymi do wersji z Nowego Jorku w dwa tysiące trzynastym, który może nie był aż tak um, docięty, ale wyglądał o wiele po prostu lepiej sylwetkowo i myślę, że jest tu drugie dno do tego, jak on wypadł. Wiemy, że tutaj Samson naprawdę nie odstawał rozmiarem. Przede wszystkim dlatego, że Samson ma bardziej estetyczną sylwetkę i to, że ma węższą talię, dawało mu większy X-faktor, a to się liczy na scenie. No i wiemy, że Samson już wstawił, ważył dwieście dziewięćdziesiąt cztery funty na scenie. To jest około sto trzydzieści pięć kilogramów, co jest po prostu niesamowite i widać wielką poprawę co do Ramiego. Przepraszam, co do Samsona i w porównaniu do Ramiego, gdzie nawet pozy tyłem, które Samson, przez które Samson był krytykowany, że nie będzie miał aż tak dużych szans na mister Olympia, widać, że były bardzo, bardzo dobrze i mocno poprawione. Ale teraz rozmawiamy o Big Ramim i o tym, o powodach, bo będzie ich więcej niż tylko i wyłącznie kontuzja, uraz, który jest oczywiście ewidentny.
Przejdźmy do zdjęć, które mamy z finału. I jak widzimy, finał, czyli nie, on, on odbył się finał parę dosłownie godzin po zawodach, po prejudging. Nawet jeżeli był to jeden dzień, to wystarczyło to na tyle, żeby Ramiego ostrość poprawiła się o wiele, wiele bardziej, żeby już mógł rozkładać bardziej te plecy, mimo że nadal jest tutaj płaski. I ogólna sylwetka w finale Ramiego wyglądała lepiej. Oczywiście nadal to nie była najlepsza wersja Ramiego, ale została poprawiona, co może nam dawać pewne wnioski. Przejdźmy do zdjęć, których Dennis James wstawił, one były z jedenastego. I tutaj Dennis James powiedział, że nie ma pojęcia, co się stało, że wie, że Ramy ćwiczył bardzo ciężko przez cały rok, że wie, że był cały czas naprawdę, naprawdę zdeterminowany, żeby wygrać te zawody. I jak widzimy, Ramy oczywiście ma tutaj te widoczne wcześniej, wcześniej wspominane luki w czwórkach, ale sama środkowa sekcja, te rozejście kresy białej nie jest tak duże, ramiona są większe o wiele niż na scenie. Ta poza najszerszy przodem, która na scenie wyglądała, która jest jego taką naprawdę mm, pozą wyjściową, pozą najlepszą, takim dosłownie tą pozą, którą nokautuje, nie wyglądała tak fenomenalnie na scenie, jak wygląda tu. Tak samo tutaj widzimy, że nawet ze spiętym brzuchem, to co mówiłem, że moim zdaniem lepiej wygląda, gdy się wyciąga, ale tutaj wygląda nadal bardzo dobrze. Te ramiona też są o wiele większe. I jak Dennis James powiedział, że nie ma pojęcia, co się stało, to był tydzień do zawodów, to kolejne punkty nam się zaczynają wy-, wyłaniać. Mamy tutaj też pozę triceps bokiem, której o wiele lepiej wygląda. On praktycznie na scenie nie miał tego tricepsa. Ta dwójka była jakaś taka wessana. Pośladkowy nie wyglądał tak poseparowany. Czwórka, tutaj zobaczcie, że było widać o wiele bardziej właśnie tę dziurę. Tak? Tutaj nie widać tego defektu. No i tutaj bicepsy tyłem. Oczywiście kontuzja jest widoczna, że nie są one tak dominujące, jak były kiedyś, ale, ale, właśnie te ale wyglądają o wiele lepiej. Szczególnie jego ramiona, jak się przypatrzycie, są o wiele większe. Tutaj lepiej rozkłada to. Ona nigdy zresztą ta poza nie była jego dominującą, ale wygląda o wiele lepiej niż wyglądała na scenie. Najszerszy też o wiele lepiej. Wychodzą mu aż stąd te latsy, gdzie widzieliśmy, że na scenie one tak się troszeczkę dopiero otwierały tutaj, prawda? Także mamy problem. Tutaj mięśnie brzucha i ud. To, co przed chwilą pokazałem, bo była poza mięśnie brzucha i ud, na której, którą Ramy robił, to było widać, że po prostu brzuch mu się na dole rozchodził.
Tutaj mamy właśnie finał i widzimy, że Ramy wygląda lepiej niż w półfinałach, tak to nazwijmy, tak? Mamy tutaj sobie właśnie porównanie z Nickiem, który był trzeci, także przebił Ramiego, czyli Nick zrobił to, co miał zrobić tak naprawdę, przebić i wygrać z Ramim, tak? E, oczywiście nie była to najlepsza wersja Ramiego, ale widzimy, że jest ona poprawiona. Przejdźmy teraz do filmu, który wrzucił wczoraj Big Ramy i tutaj jest równy tydzień przed mister Olympia. I nie wiem, co poszło nie tak, ale naprawdę w tym, na tym filmie, żeby wyszedł tak, jak tu stoi, to mamy mister Olympia. Wprost mówię, popatrzcie i powiedzcie szczerze. Oczywiście te czwórki są widoczne, ale nie byłoby to wystarczająca, mm, nie byłby to wystarczający defekt moim zdaniem dla sędziów, żeby go troszeczkę, wiecie, a na pewno nie zepchnąć na piąte miejsce. Na pewno nie. Zresztą zobaczycie za chwilkę całe pozowanie. Jest o wiele ostrzejszy, jest o wiele bardziej nabity niż był na scenie. Jest pełniejszy, te barki są kuliste. Teraz poza tyłem, to co wiecie, to co no najbardziej był krytykowany. Wygląda o wiele lepiej, jest o wiele pełniejszy. Oczywiście tutaj te widać jakby, nie wiem czy to jest kwestia pozowania, że on się tak odchyla, ale bo jakby zrobił troszeczkę jakby w ten sposób, jak robi najszerszy tyłem, wiecie, że się rozkłada mocno, myślę, że to wyglądało lepiej, bo nie byłoby widać właśnie tego defektu. Tutaj to, o czym mówiłem, nie widać tego aż tej, tej, tej dziury aż tak mocno, jak było widać na scenie. No i przejdźmy po kolei po pozach. Widzimy o wiele większą, lepszą separację w czwórkach. Tak, widzimy, że ramiona są o wiele większe. O wiele lepiej wygląda, jak spina brzuch, co nie? O wiele lepiej. No ale wygląda fenomenalnie, naprawdę, w porównaniu z tym, co widzieliśmy na scenie. Ja wiem, że wiele osób nie jest fana, nie są fanami Ramiego, ale no tutaj no wygląda świetnie. Naprawdę, w porównaniu z tym, co było na scenie, myślę naprawdę, że byłoby bardzo ciężko Hadiemu wygrać z tą wersją Ramiego. Więc nie wiem, czy kontuzja jest jedynym punktem, a właściwie za chwilę poruszę. Jak skoro wiemy, że tydzień przed było ok, naprawdę ok, bardzo ok, to moje domysły wskazują na coś innego. Widzimy tutaj nawet łapę. Jest o wiele większa klatka, noga. Nie ma tego, nie ma tutaj tak widocznej tej dziury, tak? Mam poseparowany pośladek, ładnie dwójka wisi, nie jest taka wyssana. Mamy ładną talię, tak? Teraz triceps bokiem, czyli ta poza, która nas interesowała, no bo widzieliśmy ewidentny ubytek w ramionach. Tutaj jego nie widać aż tak, tak? Także no znowu coś, coś nam to mówi.
Wiele osób też zaczęło mówić, że jednak może Ramy za to, że on też zasugerował niby, że bo w swoim nagraniu po mister Olympia powiedział, że przeprasza za to, że nie pracował i że to mogło wnioskować, że powiedzieli mu, że za to, że został, nie został mister Olympia, że nie pracował. Nie, to było po prostu problem sylwetkowy. Mógłby być po prostu przed Brandonem, jeżeli by i to, i tak, i tak byłoby za dużo tak w, na tej Olimpii. Zobaczcie tu, bicepsy tyłem. Jak widzicie tą pozę w tym momencie i porównujecie do tego, co było na scenie, no to oczywiście, że ta, ta wersja jest niebo a ziemia. To jest dziewiąty, tak? Teraz najszerszy. Zobaczcie różnicę w dwójce. Tam co wspominałem, że on na scenie nie było widać u niego dwójek. Tak? Zobaczcie najszersze różnice. No to jest niebo a ziemia. Poza mięśnie brzucha i ud. Widzimy o wiele lepszą talię, o wiele lepszą kontrolę. Czwórki są o wiele bardziej poseparowane. No i most muscular. Wygląda o wiele lepiej niż wyglądał na scenie. Także co ja uważam, co sądzę, że było, co się wydarzyło. Wiemy, że ciało Ramiego, jak już na przykład na materiale, w którym Fuad rozmawiał z właśnie Chadem Nicholsem, wiemy, że ciało Ramiego jest jednym z najbardziej nieprzewidywalnych organizmów, które zna, które widział nawet Chad. Widzieliśmy, jak Ramy wrzucił story, na którym trzy dni przed jadł pizzę. Jeżeli to była prawda, a moim zdaniem była, bo skoro to widzimy, gdy Chad zobaczył tą formę, zaczął wcześniej ładować. Zaczęli za szybko ładować, potem zobaczyli, że jednak Ramy zaczyna nabierać za szybko z powrotem wody i tak dalej. I dlatego na scenie wyglądał zarówno płaski, jak i wodnisty. Jeżeli zaczęli tak szybko ładować, a wiemy też, bo Fuad kiedyś wspominał, że Chad ładował, gdy przygotowywał się właśnie pod okiem Chada Fuad, robili często ładowanie, że jeden posiłek czysty, drugi śmieciowy, czysty, śmieciowy, czysty, śmieciowy. Możliwe, że to samo spróbował Chad z Ramim. I tu wszystko poszło po prostu nie tak jak trzeba. Bo oglądając te zdjęcia, oglądając te filmy, nie widzę opcji innej, bo widzimy, że ta kontuzja aż tak nie przeszkadza, aż tak nie niszczy tej sylwetki, jak to, co się stało na scenie. Poza tym, jeżeli forma poprawiła się diametralnie w dosłownie okresie jednego dnia, niecałego, bo poprawiła się dość sporo pomiędzy finałami a prejudgingiem, to znaczy, że ładowanie nie poszło, to znaczy, że peak week został po prostu źle wykonany i dlatego Ramy wypadł tak, jak wypadł. Nie tylko i wyłącznie dlatego, że miał kontuzję, nie tylko i wyłącznie dlatego, że został pokarany, że tak to nazwę, za swoje, za swój brak pracy jako ambasador sportu, ale właśnie przez to, że peak week nie poszedł tak jak trzeba. Co z jednej strony sprawia, że kolejne Olimpie będą jeszcze bardziej ekscytujące, bo jeżeli to była prawda, to nie jest to ciężkie do naprawienia. Wiedzą, co robić. Mam nadzieję, że Ramy nie zmieni trenera w, w tym momencie, bo, bo inni trenerzy nie, wiedz, nie będą wiedzieli, co tam nie grało, tak to nazwę. I znowu będzie nauka Ramiego, a myślę, że na to już czasu nie ma. I za rok zobaczymy kolejną walkę, a byłoby to ciekawe, mam nadzieję, że te plecy uda im się poprawić, że będą nad tym pracowali, że to jest właśnie może troszeczkę inna kontuzja niż to, co sugerowaliśmy, że coś problem z nerwami, z połączeniem. Zobaczymy. Myślę, że kolejna Olympia, która nas czeka, będzie bardzo ciekawa. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę. Dzięki bardzo, że, jest, że jesteście i do później, przyjaciele. Trzymajcie się.